Jeszcze najważniejsze. Mikołaj ma swoją pocztę. I to nie byle jaką. Jedną z bardziej rzetelnych poczt, bo zawsze doręcza wszystkie listy, które są wysyłane do Mikołaja. Chodźmy zobaczyć, jak to wygląda z bliska. A może coś wyślemy? Mikołaj idzie z duchem czasu i ma swój paczkomat. Ciekawe, czy to jakaś kolaboracja z panem Brzoską, czy nie.
Hello, everybody.
Ale ma też i tradycyjne okienka. I tutaj trafiają wszystkie wasze listy, które wysyłacie do Mikołaja. To nie jest to, że rodzice chowali je, tylko one naprawdę przychodziły do Mikołaja.
Yes, six. Takie i takie. Trzy takie i trzy takie.
Po wybraniu kartek, wypisaniu możecie kupić znaczki i wysłać. Są dwie możliwości. Wysyłacie to regularną pocztą, czyli będzie w ciągu kilku dni pod adresem, który wskazaliście, albo druga, bardziej mikołajowa, czyli list przyjdzie tuż przed Bożym Narodzeniem. I to jest chyba bardziej świąteczne. Można też zamówić oryginalny list prosto od świętego Mikołaja. Wchodząc na stronę internetową, jest możliwość, żeby ten list był w języku polskim. Więc Mikołaj pamięta o nas, Polakach.